Do komisariatu policji w Poznaniu zgłosił się mieszkaniec Warszawy, któremu jadąc pociągiem relacji Warszawa-Berlin na wysokości Kutna w czasie snu podmieniono buty.
Sprawca zostawił swoje zniszczone pantofle, a zabrał mu buty wartości około dwóch tysięcy złotych. Poszkodowany zostawił szczegółowy rysopis ewentualnego sprawcy. O tym całym zdarzeniu powiadomili nas policjanci z Poznania. Kutnowscy policjanci na dworcu P K P w Kutnie zatrzymali mężczyznę. Mężczyzną okazał się dwudziestoczteroletni obywatel Niemiec. Posiadał na sobie skradzione buty.
Nieuczciwy obywatel Niemiec został zatrzymany, odpowie przed polskim sądem, grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności.